Obraz najpierw ostrożnie rozpakuj z folii ochronnej. W zestawie znajdziesz wystarczająco flamastrów, zależnie od rozmiaru obrazu, więc możesz zacząć od razu, nawet w kilka osób. Flamaster jest dwustronny. Z jednej strony ma cienką końcówkę do mniejszych detali, z drugiej grubszą końcówkę do tworzenia większych kropek. Zacznijcie najlepiej od góry do dołu, żeby ręka nie rozmazywała już gotowych kropek. Marker trzymajcie prostopadle do płótna i wypełniajcie poszczególne kółka. Nie musi to być całkowicie idealnie precyzyjne. Motyw stopniowo pięknie się połączy.
Na cienką końcówkę nie naciskaj za mocno, mogłaby się uszkodzić. Wystarczy lekki dotyk. Przy grubszej końcówce możesz za to pozwolić sobie na mocniejszy nacisk. To właśnie naciskiem określasz wielkość kropki.
A pamiętajcie, że motyw zacznie być naprawdę wyraźnie widoczny dopiero po pewnym czasie. Bądźcie cierpliwi, bo rezultat jest tego wart.